Ciche serce na każdy dzień. Udoskonalaj swoją codzienność. Te wszystkie małe sprawy. Wszystko czyń dla Boga z miłością i wszystko przyjmuj także dla Boga z miłością. We wszystkim bądź umiarkowany i ze wszystkiego zadowolony. Bożym pokojem napełniaj serce i Bożym błogosławieństwem się otaczaj. Ono będzie Cię chronić i wskazywać drogę. Najświętsze serce Jezusa, zmiłuj się nad nami. Niepokalane serce Maryi, módl się za nami. Jezu, ufam Tobie.